Dobra, dawaj tam jolo. <laughs> To jest super gra, naprawdę, no ja po prostu nie mogę. Kiełbasa. Hej, moje byczy, z tej strony Władca Konia. To jest Outlast 2. Kontynuujemy dzisiaj tak na szybko, ponieważ nie mam aż tyle czasu. Tak z pół godziny max, no i generalnie krwawimy bardzo, bo ostatnio byliśmy krzyżowani. O Boże, czy no nie mogę przeklinać, więc tylko nie powiem, bo nie minęła jeszcze minuta filmu, to nie mogę przeklinać, więc poczekamy sobie. Słyszę jakieś inne jęki poza naszymi jękami, także czuję, że oczywiście poza mną ktoś tu jeszcze sobie będzie. Nie ma przy sobie kamery, no jakim sposobem? Skoro tą a, bo ja nie, bo oni mi chyba ją ukradli, ty, no co za chamy. Tam mam iść, czekajcie, bo tu miało miejsce wspaniałe ukrzyżowanie, to był wspaniały event w moim życiu, naprawdę mam ochotę go aż powtórzyć, ale dobra, czyś ta kamera może tu u nas nie leży, bo może... Ale chyba oni mi ją zabrali, teraz tak chyba na lewo trzeba iść, tam gdzie jest ten... A znowu ktoś pawia, puszcza, Jesus Christ, normalnie dźwięki jak pies mojej mamy. Siema. Jestem waszym zbawicielem. Proszę się nie martwić. Ja idę w sianko. Ja widzę chyba moją kamerę. Nie, to już jest bandaż, ale mi się wydaje, że tu kamera chyba leża. Czym się teraz człowiek leczył? Halo, jak dokonać procesu uleczenia się? Kamera, odchylanie. Odchyły to ja mam psychiczne. Załóż bandaż, chy. Chy jak hydrant. Tak, chciałem powiedzieć coś innego, ale to się prze przez CH. O jest, co okropne, aż mnie ręce bolą, po prostu nie mogę, no. Boże. Co za chore zwyrole, ale dobra. Puszcza pawia jak romantycznie. Dobra, super, już. Dałem sobie radę. O, tak krwawi, ja Nie, coś czuję, że to się nie skończy, dobrze, on pewnie zaraz będzie równie walnięty. Ała, nie w płomień, kurde, no. Jezu, coś się chudzi, matko. Hej. Nie, może lepiej się nie przybliżać do nich, bo nie wiem, czy chcę. I have no... Nie wiem, czy naprawdę chcę. Chodźmy przed siebie. Nie wiem, czy tu mamy iść, nie mam pojęcia. Chyba nie da się tu przejść, a przynajmniej ja nie widzę przejścia, bo jest ciemno jak w dupie murzyna. I nic nie widać, kompletnie nic. Siedź, nie wstawaj lepiej, bo wezmę tą puszkę i ci ją walnę w łeb. To się uspokoisz. Mam nadzieję, że to są dźwięki... Czy są dźwięki rozkoszy właściwie, czy są dźwięki, że ktoś dogorywa?
Łapa, te łapy to se w majtki wsadź swoje. O Jezus Maria. Ledwo co. Użyłem bandaży. Ty kurde, niewyżyty samcu alfa. Jesteście nienormalni. Jesteście psychiczni. Srał was pies. A chyba tędy muszę iść, dobra. Teraz jak tędy, dobra. Chodźmy tam szybko, zanim oni pójdą za mną. Mam nadzieję, że oni nie umieją się wspinać, bo to byłaby tragedia. Dobra, uleczyłem się. Cudnie się. Co? Ty nie gadaj. Czy to coś się umie wspinać naprawdę? Ona się wspina! Coś czuję, że będzie nas gonić. To nie będzie fajne. Ani trochę. Nie no, super. Generalnie bardzo się, że będzie goniła to. Przestańcie, proszę. Nie, no co to za chora wiocha? Nowe drzewa spadły. Chyba tędy muszę iść. Światło latarki. A nie, oni już odkryli, że mnie tam nie ma. Odkryli mnie, że nie ma. O, się. O, biegną, o nie, biegną po baje dupsko, a ci nie, żeby one było. Kaktusy, oh my god. Ale z takiego kaktusa wsadził dupę, znaczy co? Zapisywanie, dobrze, na tym można byłoby zakończyć grę. <laughs> Haha, nie dobra, nie powiem, 5 minut to za krótko, jednak trzeba tutaj troszeczkę. Proszę, kurde. Ponieść baterię bez kamery, ale se wezmę. Kucaj. Czy tędy da się przycisnąć? Nie da się. Jezu, tu teraz mi oko swędzi moje oczy, no. A to jest najgorzej. Tam ktoś dogorywa. Tu chcą mnie... Nie wiem, co mi zrobić. Wejdę se tu. Why not? Kurde, byś się odwrócił tą dupę swoją włochatą, a nie. Dupą to ty se możesz do nich tak się ustawiać, to jeszcze się zapną od tyłu, no. Ja nie chcę być przecież zapinany od tyłu. Dobra, idę tutaj. La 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 ba, chicken. Steve lava chicken. Gdzie moja kamera? I need my camera. Na pewno tą kamerę w jakiś sposób odzyskamy. W Outlaście jeden sobie straciliśmy, potem odzyskaliśmy tą samą albo nową, więc myślę, że tutaj też coś się pewnie znajdzie, prawda?
Fajnie, jakbyśmy zdobyli iPhone. iPhony mają bardzo ładne aparaty fotograficzne, więc byłoby super. Nie wiem, czy mam iść tędy. No nie wiem, tam oni stoją, ja tam nie idę. Nawet jeśli tam miała być moja kamera, trudno. Ja tam nie idę, no sorry, memory. Ale nie. Chociaż mi się wydaje, że właśnie się wracam. Jezu, to za... O, nie no, muszę tam do nich iść. No super, będę nie przejdę. Ale fajno. Super. Nie przejdę przez to w żaden sposób. Nic tu się nie podświetli, nic nie... Spacją jak klikam też nic się nie dzieje, więc... No niestety, ale rzepka, a tędy nie. Bo to wygląda, jakby trzeba było tędy. Nie wiem. Czekajcie, bo nie wiem właśnie. Czy mam zeskakiwać, czy nie stąd. Łyp! Łyp, łyp, łyp. No dobra, to pójdziemy się z nimi przywitać. Dobrze. Jeżeli to ma... Ta mgła dodaje takiego dodatkowego efektu straszności. A skąd to dobiega? No chyba on. Oni stali gdzieś tam, bo już widzę światełko. O fuj, to jest gówno! Ja pierdolę! Będzie. O Jezu, nie, jeszcze ja w to po tym chodzę. Dobrze, mam buty. Czekaj, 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 coś mi mignęło. A zamknij, to są drzwi, dobra. Tędy nie. O, dobra, dobrze, poszedłem, ścięło grę. Jest zapisywanie. Jest turbo głośny dźwięk, czuję, że coś za mną podąża. No to jest super, no to wracamy do fajnych horrorowych klimatów, zaczyna się horror. Brakuje tej dużej pani z chupa chupsem, czyli jak ona miała? Zapomniałem. Marta! Marta Linkiewicz. Chciałem powiedzieć Marta Lipińska, ale tą akurat lubię. Chyba trzeba chyba iść. O, akwen wodny, no super. Z akwenu wodnego coś mi wyskoczy. Jezu, spokój. Coś tak miałem. Coś mam tu zrobić? Halo? Proszę pana. To ja. Lord Horse. Chyba nie wiem, co mam zrobić. No to jest nieprzyjemne strasznie. Czy ktoś mi może wyjaśnić, what I should do?
Because I have an idea. Oh baby, baby, baby. Oh baby, baby, baby. Oh baby, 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 wejdź na kamyczek. Wejdź na kamyk, kamyk, weź nie wejdziesz, bo jesteś głupi. Co to był za głośny dźwięk teraz? No nie wiem, co mam zrobić. Nie mam pojęcia, co mam zrobić. Przepraszam, pomocy. Przestańcie z tymi dźwiękami, błagam, no nie rób to tak, nie rób to tak, no, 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 no. Stąd zeskoczyłem i nie mogę skoczyć z powrotem. Ej, no bo się zacząłem gubić, nie mogę. No poczekaj, co ja mam zrobić? A może po tym mam wejść? Ale nie, on nie chce. He's not, on nie jest na to chętny, on tutaj. No super, mam jakieś głośne, creepy dźwięki. Już naprawdę, a po drzewku trzeba tym oto wspaniałym, które się pewnie nie, pewnie się zarwie pod nogami, prawda? Czy jednak nie, czy jednak... O, nie, jednak nie. Jednak nie, no dobrze, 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 dobrze. Drzewo psute trzeba skaka. O, zapisywanie, kocham! Woda! Pę. O, bo ten dźwięk to ja nie wiem. O cholera. Chcesz się wynikać nich? Muszę coś zanucić, żeby się nie zawstydził. Nasz Mesjasz na nas czeka. No pod wodą czekam na was. Dobra, pierdzielę. No jolo. Co to kurwa się stało? Ja ledwo wyszedłem z tej wody! Ty kurde nie, tam na jolo idę, ja pierdzielę, tam się jakiś burzli będę bał Posejdona, ludzie no. Biegnij szybciej, ty wodzie, a nie czekasz jak na zbawienie jakieś. No to mi zajebiście idzie, no nie będę ukrywał, przebiegłem może kurde z 3 metry, z 2 metry, a on mnie zabija, jeb w i kurde, koniec. Dead. Po prostu jestem dead. Dobra, dawaj tam jolo. <laughs> To jest super gra, naprawdę, no ja po prostu nie mogę. To jest dopiero ta męska miłość, wbijanie komuś dzidy w dupę. A to on! Karzełek! Ale ja tak długo nie mogę wstrzymywać, bo oddech stracę. Oni chyba wleźli do wody. Ty, a mogę w tej wodzie pływać? Mogę.
Mesjasz został zamordowany! Jeżeli jestem waszym Mesjaszem, wydaje mi się, że nie powinniście mnie zabijać. Bo ja muszę was zmesjonować. W sensie zbawić was, żeby głosić prawdę ewangeliczną. Chyba jeszcze raz. Kucaj. No naprawdę zabij mnie pod wodą, serio.
A few moments later.
No zaraz on się wynurzy, no. Bo on straci oddech. Chyba poszedł. Dobra, poszedł, okej. Ja po prostu musiałem przeczekać, a kurde jak głupi szedłem na jolo. Bierz, bierz, bierz wszystko. Oba, no jak nie możesz iść więcej badać, serio?
Goddamn vultures. How many corpses did you pick over?
Dawaj tę kamerę. Oh god fucking damn it.
Back earlier. What the fuck?
What the fuck? Przepraszam, odwala mi po prostu. To jest ta godzina, że po prostu gra i psychicznie odwala. Ja po prostu muszę w horrory tak grać, bo ja inaczej nie umiem grać w horrory, nie robią dziwne rzeczy. Zresztą w ogóle jestem dziwnym człowiekiem, ale to trzeba lubić albo nie generalnie. I jeżeli komuś się nie podoba, to do widzenia. I tyle w temacie, no. Jakoś zebrałem te 400, tych 400 moich wiernych ludzi, moich wierzących ludzi, tak, bo jak w tematach religijnych, to idźmy pełną parą. 400 wierzących we mnie ludzi zebrałem, więc to o czym świadczy, nie? O tym, że są równie tak ludzie pojebani jak ja i to jest wspaniałe. Rozmnażajmy się, bo to jest cudowne, albo nieważne, bo mnie rzeczywiście wali na pysk. Już bardzo. Ja z reguły jestem dziwny, ale dzisiaj to już po prostu przechodzę samego siebie, nie? Dzisiaj to po prostu jakiś mam okres pokwitania, nie? To wiosna się zaczęła, a ja przekwitam, nie? To jest po prostu masakra. Dobra, a co ja tu zrobić? W ogóle na chuj marnuję tą latarkę, skoro to jest... Mamo, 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 czy to był ten karzełek? Szkoła TVN-u tak nie wyglądała. Bateria! We wspomnieniach się zbiera baterię, no nie gadaj. Już o tym mówiłem raz, co prawda, ale no żeby do tej pory nie wychodzę z podziwu, jak logiczna jest ta gra. Kiedy ty baterię zbierasz ze swoich wspomnieniach. To jest naprawdę dla mnie niesamowite. W tych szafkach nie możesz chować. No, bo tam na spokojnie, jolo, motherfucker. Motherfucker, come on! 101 B, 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 bibuła, bibuła, bibuła. Tu znowu wisielec jest piękny. Wspaniały wisielec, wisielec, wisielec. O, chyba coś tu stało mi się wydaje, o mój Boże. Boże, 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 Bożenko, Bożenko. Chodźmy do kibla się odlać. Nikt chciał siusiu.
Phone?
Czy to telefon? Nie, to twoja kamera. Kamera ci się rozładowywuje. Te kible są otwarte chyba dlatego, bo ja je zostawiłem otwarte. Telefon robi dryń, dryń. Dryń, dryń. Dryń, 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 dryń. Halo, mama dzwoni. Twoja kobieta cię namierza. Mau, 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 mau. Te dzwonki takie, wiecie, co to kiedyś były. Jak były jeszcze komórki, a nie było smartfonów, nie to. Kurwa, co to jest? Bierz mnie! Tak! Rozkurwy mnie, tak! Rozbierajmy się! Ja się pytam, co to kurwa jest. Ja wcale nie biegam, po prostu to było takie kurwa szpetne. Szafka? Dlaczego się kurwa nie można chować w tych jebanych szafkach, tego nie rozumiem. Tu coś, nie wiem, no kurwa. No błagam, no kurwa! No wchodź pod stół, kurde, no jak Tadeusz Norek. Co to jest za gówno? Co to jest? Zamknij drzwi. Tak, wypadek, jakby to coś chciał tu wejść. O kurwa. Nie, no nie, proszę cię, no. Nie, mamo, ja nie chcę. Wyjdzie mi ze ścian, tak? A może on koło tędy przychodził właśnie.
How the fuck do I get out of here?
Weźmy to nagranie. Pęknięcia. Jakby to było od tyłu. Jakby to ktoś coś mówił od tyłu, nie? Wydostań się stąd. No shit, Sherlock. Nie chcę tego, schowaj tą kamerę. Nie wiem, ja nie chcę w to grać. Nie chcę. Nie podoba mi się ta gra. Wolałbym mimo wszystko nie mieć do czynienia z tym gównem, bo to naprawdę było szpetne. To było takie szpetne. No gdzie dzwoni ten telefon, no? No odbierz ten telefon. Chyba zmień tą kamerę najpierw. Znaczy kamerę mówię. Baterię. Wejdź w interakcję z telefonem. Odbiorę, on wydupi z tej słuchawki.
Hello? Hello? Oh, thank God you're alive. I need you to stay calm. We're going to get you help.
Ja się boję.
We'll get you out of there.
Ja się bardzo boję.
I want you to find a place to hide. Someplace safe where you can remember the taste of her kiss when you felt her neck break, you diseased cocksucker.
Mówiłem! Wyjdzie z telefonu. Fajnie! Super. Zapisało grę w tym chorym budynku, naprawdę? Pierdolisz. Nie, no to jest kurwa ho. Zamknięte, no to jednego. Super się czuję. Ze świadomością, że gdzieś jest jakiś szpetny pan. Szpetny pan, dokładnie. Żeby nie mówił, nie będziemy go obrażać, bo... Znaczy powiedziałem, że jest szpetny, więc już go obraziłem, więc... To, że powiedziałem pan, to niewiele zmienia, bo tak go zwezywałem od szpetnych. No trudno, no... Niechcący, no tak obraziłem, ale... Zatrzaśnięte, zatrzaśnięte. Zatrzaśnięte, zatrzaśnięte, zatrzaśnięty to jest mój... Nie, dobra, nieważne. Już nie powiem. Już. No co? Jak to? Jak to jest zatrzaśnięte, to co ja mam zrobić? Mamy z tym wejść w interakcję? Nie wydaje mi się. Czemu to jest zatrzaśnięte? Ale czemu? Why? No, a to było za... What the fuck, to było zamknięte, panie. Panie, tu się same drzwi otwieram, panie. Czemu się same drzwi otworzyły, ha? O kurde! Ale zajebisty pocałunek, o tak! Wspaniałym jesteś lachociągiem. Czyli wiemy już, gdzie nie wchodzimy. Do łazienki. Tam nie wchodzimy. Fuck me, fuck me, I wanna feel your body. Your hand is next to my day tonight. La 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 la. La la la, lewo, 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 idziemy lewą stroną, lewą, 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 kurwa, lewą, lewą, o nie, o Boże. Ja tam udam, że wcale to coś po mnie nie idzie. Najwyżej znowu się pocałujemy, to będzie super i naprawdę zabawa jest niesamowita, nienawidzę tej gry, lewa zasada nie działa, zasada lewej strony nie działa w tej grze, no to... Come on, bo zaraz 30 minut wybijemy. Zamknij to mordę, kurde, co ty tak krzyczysz? Jak mała dziewczynka.
Chyba ja już nie. O ty kurde dupolu! Trzeba przyznać, że gościu umie całować z języczkiem. To nie ulega wątpliwości. Co jest? O kurwa, on się respi z obu stron. Odwróciłem się, był tam. Ejo! Motherfucker, kurde, mój misiu kochany. He's coming, kurwa. O kurwa, o fuck, on idzie, kurwa, co ty robisz? Nie! O! Przepraszam, ale po prostu panikuję. Panikuję, bo faktycznie nie ukrywam, no to jest straszny fragment, rzeczywiście. To jest straszne, to jest szpetne, to ma taką mordę, że to jest niewyobrażalne. I bum, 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 dobra. Ale serio, gdzie mam iść? Nie mogę pójść do kibelka, bo on w kibelku się respi. Hej! No generalnie he's coming, ale kurwa dokąd? A czekaj, widzę. Mam nadzieję, że my tu nie znajdziesz. Co to za szafa z dupy? Co ty tu... What the fuck? Ej, nie, ewidentnie coś mu robią podczas tego, jak on jest w szkole. Nagle z skąd znalazł się w jakimś dziwnym mieszkaniu z obrazem wielkiego pik papaknota. Dobrze, my kochane bitches, już mamy 31 minut, starczy tego mojego odwalania. Naprawdę dzisiaj coś mi naprawdę mega odwalało. Nie mam pojęcia dlaczego, nie mam pojęcia. Może nie wiem, po prostu ta gra jest taka straszna, że już po prostu mi zjada psycha, nie mam pojęcia. W każdym razie mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Komentujcie, gustujcie, subskrybujcie i lajkujcie. Rozsiewajcie ten film. Tak, dokładnie. Musi być więcej tak samo powalonych ludzi jak ja, jak my, jak wszyscy. Musimy się powielać. Musi być nas dużo, żeby było nas dużo. Dobra, nieważne, bo ja już tam 3 po 3. Skończmy to, bo ja się po prostu tutaj cringe'uję w opór. To było na tyle, trzymajcie się jeszcze raz i na razie trzymajcie się, papatki. Teletubisie mówią papa.